dwudziestego ósmego września na osiedlu Borek Wielki w Sędziszowie Małopolskim oficjalnie otwarto niepubliczne przedszkole Zaczarowany Domek. Placówka jest nowoczesna, komfortowa i spełnia wszelkie standardy bezpieczeństwa dla najmłodszych. To miejsce wyjątkowe tworzone dzięki wspólnym staraniom rodziców i nauczycieli.
Przedszkole Zaczarowany Domek powstało już we wrześniu tego roku, działa prawie miesiąc. Powstało z inicjatywy lokalnej społeczności osiedla Borek Wielki. Niemniej jednak jego utworzenie było mogło powstać dzięki wsparciu finansowemu Unii Europejskiej, która pokryła zakup całego wyposażenia sal zabaw, sprzętu gastronomicznego oraz wynagrodzenia personelu pedagogicznego. Przedszkole nasze przygotowane jest na przyjęcie stu dzieci. W chwili obecnej mamy jeszcze wolne miejsca, więc zachęcamy rodziców do zapisania dzieci do naszego przedszkola. Przez pierwszy rok funkcjonowania przedszkola jest jeszcze dofinansowanie Unii Europejskiej do opłat za pobyt i wyżywienie dzieci.
Wszystkie sale w przedszkolu są klimatyzowane, a podłogi ogrzewane. W programie dnia znajdują się poranne ćwiczenia, zabawy ruchowe, gry dydaktyczne, zajęcia edukacyjno-wychowawcze, spacery, wycieczki, zabawy w ogrodzie przedszkolnym i zajęcia relaksacyjne. Wydawane są również trzy pyszne posiłki.
Dużym atutem przedszkola jest również własna kuchnia oraz nowoczesny sprzęt gastronomiczny, dzięki czemu dzieci mają naprawdę zdrowe i smaczne posiłki przygotowywane przez naszych pracowników.
W oficjalnym otwarciu przedszkola wzięli udział zaproszeni goście. Po przecięciu symbolicznej wstęgi poświęcono placówkę i głos zabrali przedstawiciele władz lokalnych. Burmistrz Sędziszowa Małopolskiego życzył właścicielkom zaczarowanego domku satysfakcji oraz samych sukcesów. Wręczył również pamiątkowy list gratulacyjny i kosz lizaków dla przedszkolaków. Prezent dla najmłodszych w imieniu Zarządu Powiatu Ropczycko-Sędziszowskiego wręczyła wicestarosta Bernadetta Frysztak. Przewodniczący osiedla Borek Wielki Mieczysław Migacz przygotował na tą okazję wiersz. Po części oficjalnej zaproszeni goście zjedli obiad, był również okolicznościowy tort. Podczas wydarzenia współwłaścicielka placówki Dorota Kruk podkreślała, że misją przedszkola Zaczarowany Domek jest wychować dzieci tak, aby odważnie i z optymizmem mogły przekroczyć próg szkoły i aby jak najlepiej poradziły sobie na kolejnych etapach swojej edukacji.